Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
Witajcie, kochani. Oglądacie program Cuda Każdego Dnia na kanałach Christian Culture Network i Osobowość Plus. Zanim zanurzymy się w dzisiejszy temat, zatrzymajmy się na chwilę i razem z muzyką oddajmy Bogu serca. Posłuchajcie tej krótkiej modlitwy w piosence, otwórzcie się na Jego obecność i pozwólcie, by Duch Święty przygotował was na słowo, które dziś czeka. Zapraszam do wspólnej muzycznej modlitwy.
Mm, mm, mm. Dziś naucz mnie kochać, dziś kochać mnie ucz. Otwieraj moje serce na przyjście Twe, bym mógł już wkrótce powitać Ciebie sercem gotowym na Twój krok, bym mógł już wkrótce powitać Ciebie, mój Panie, mój Zbawco. Dziś pomóż być wiernym, dziś wiernym mnie ucz. Niech każdy mój krok prowadzi do Ciebie, bym mógł już wkrótce powitać Ciebie sercem gotowym na Twój głos, bym mógł już wkrótce powitać Ciebie, mój Panie, mój Zbawco. Dziś pomóż być dobrym, dziś dobrym mnie ucz. Niech miłość w czynach objawi Cię. Dziś pomóż być świętym, dziś świętym mnie ucz. Chcę być gotowy na spotkanie z Tobą, bym mógł już wkrótce powitać Ciebie sercem czystym, pełnym światła, bym mógł już wkrótce powitać Ciebie, mój Zbawco i Panie. Mm. Mm. Chcę być gotowy. Mm.
Cuda każdego dnia. siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Oglądaj i przemyśl, jak Bóg przemienia twoje życie.
Witajcie kochani, oglądacie program Cuda Każdego Dnia na kanałach Christian Culture Network i Osobowość Plus. Dziś wołamy: Powiedz Bogu tak. Maria jest jedną z najbardziej podziwianych postaci biblijnych. Jej wiara, posłuszeństwo i oddanie są wyjątkowe. Myślę, że nie powinniśmy jednak poprzestać na podziwianiu jej. Spróbujmy również czegoś się od niej nauczyć. Chciałabym przez kilka kolejnych dni dzielić się z Tobą ważnymi dla mnie inspiracjami wypływającymi z jej życia. Najbardziej zaskakuje mnie fakt, że ta młodziutka dziewczyna, kiedy usłyszała słowa anioła o tym, że będzie matką Syna Bożego i że to dziecko uratuje świat, bez wahania odpowiedziała: niech tak się stanie. Myślę, że my mielibyśmy mnóstwo wątpliwości. Dlaczego ja? Są inne, bardziej godne. Czy to możliwe? Stracę wszystko, co mam, będę przegrana. Moja reputacja legnie w gruzach. Pewnie znalazłoby się tysiąc wymówek. Gotowi na odwagę Marii w swoim życiu? Zostańcie z nami.
W żydowskiej tradycji kobieta niezamężna mogła zostać ukamienowana, jeśli zaszła w ciążę przed ślubem. Być może w głowie Marii również pojawiły się pytania, ale nie pozwoliła im nad sobą zapanować. Nie zrezygnowała z wielkiego wyróżnienia, ogromnego przywileju, jakim została obdarzona. Nie sprzedała za miskę soczewicy swojego błogosławieństwa. Z odwagą i poddaniem przyjęła słowo od Pana. Okazała posłuszeństwo pomimo obaw, co zawsze jest wyrazem miłości najwyższej próby. Tego Bóg oczekuje od ciebie i ode mnie. Czy odpowiesz Bogu tak, kiedy usłyszysz, czego się spodziewa z twojej strony? Czy wiesz, czego On oczekuje? Nakazałem im tylko to. Słuchajcie mojego głosu, ja będę waszym Bogiem, a wy moim ludem. Postępujcie we wszystkim według moich poleceń, a wtedy będzie wam się dobrze wiodło. Księga Jeremiasza, rozdział siódmy, werset dwudziesty trzeci. Często wiemy, ale trudno nam jest zrezygnować ze swoich planów i poddać się Jego woli. Boimy się zaufać, bo tak naprawdę nie wierzymy, że On się nami potrafi zaopiekować. Maria nie skupiała się na okolicznościach, ale na wielkim Bogu. Podporządkowała Mu swoje marzenia, nadzieje, oczekiwania, bo wiedziała z przeszłości, że Jego plany są lepsze. Choć bez wahania powiedziała tak, nie oznaczało to, że czuła się odpowiednią osobą na bycie matką Mesjasza. Bóg jednak przygotował ją do nowej roli i pobłogosławił. Dał jej radość i poczucie wolności. Czy stoisz przed jakimiś ważnymi decyzjami w swoim życiu? Boisz się i wahasz? Czujesz, że nie masz odpowiedniego przygotowania, wyposażenia?
Bóg i dzisiaj, jak jest napisane, przegląda całą ziemię, by wzmacniać tych, którzy trwają przy Nim całym sercem. A oglądając nas na Christian Culture Network lub Osobowość Plus, nie pomijaj reklam, kliknij subskrybuj, zostaw komentarz, udostępnij odcinek w całości. Twoje zaangażowanie pomaga algorytmom YouTube polecać nasz materiał dalej, niosąc Ewangelię do serc, które potrzebują powiedzieć Bogu tak.
Kliknij subskrybuj i wyślij ten odcinek komuś, kto waha się przed Bożym tak. Niech usłyszy przykład Marii. Chcesz codziennych inspiracji na posłuszeństwo Bogu? Wyślij S M S CUDA na sześćset dziewięćdziesiąt siedem czterysta siedemdziesiąt trzy siedemset czterdzieści jeden. Całkowicie za darmo.
Wyzwanie na dziś. Powiedz Bogu tak w jednej sprawie, której się boisz. Napisz w komentarzu: Powiedziałem Bogu tak i podziel się, jak Bóg działa w twoim życiu. Jeśli to porusza twoje serce, pomódlmy się razem.
Ojcze Niebiański, dziękuję Ci za przykład Marii oraz jej wierność i posłuszeństwo Tobie. Dziękuję Ci, że mogę w pełni zaufać Twojemu planowi dla mojego życia. Modlę się, abyś pomógł mi pozbyć się wszystkich wątpliwości i obaw, które mnie powstrzymują. Pomóż mi poznawać Twoją wolę i być posłusznym temu, co do mnie mówisz przez swojego ducha. Jeśli ta modlitwa Cię poruszyła, kliknij Lubię to i udostępnij ten odcinek.
Infolinia Nadziei Christian Culture. Są momenty, kiedy serce potrzebuje rozmowy, kiedy brakuje sił, kiedy potrzebujesz modlitwy.
Właśnie dlatego Christian Culture uruchamia Infolinię Nadziei. Miejsce, gdzie możesz po prostu zadzwonić i nie będziesz sam.
Brat Paweł jest po to, by wysłuchać, pomodlić się, dodać ci otuchy Słowem Bożym, bez pośpiechu, bez oceniania, z sercem pełnym wiary.
Jeśli potrzebujesz rozmowy, jeśli chcesz, by ktoś stanął u twojego boku w modlitwie, zadzwoń.
Infolinia Nadziei Christian Culture. Zadzwoń pod numer siedemset trzydzieści dziewięćset pięćdziesiąt osiem pięćset osiemdziesiąt trzy. Jesteśmy z Tobą.
Amen. Powiedz Bogu tak, jak Maria. Zaufaj Mu, bo cuda dzieją się każdego dnia. Dołącz do nas jutro na kolejny odcinek o Bożej transformacji.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Oglądaj w całości, udostępniaj, kliknij dzwoneczek i bądź częścią społeczności, gdzie posłuszeństwo prowadzi do błogosławieństwa. Chcesz wesprzeć misję Christian Culture? Kliknij super podziękowanie lub skorzystaj z innych form wsparcia dostępnych na stronie w w w kropka polskieradio kropka c c. Twoje zaangażowanie pomaga nam głosić Ewangelię. Niech Bóg was błogosławi. Cuda każdego dnia. Subskrybuj, udostępniaj, bądź częścią Bożej rewolucji miłości.
Opracował Andrzej Till i Bogusia Król. Adaptacja audio-wideo. Cezary Rogowski. Dziękuję, że jesteś.
Szczęśliwego nowego roku.
Z Jezusem, bo bez Niego nic z tego. Szczęśliwego
Chcesz, żeby twoje życzenia noworoczne miały prawdziwą moc? Podaruj najbliższym to, co najważniejsze. Przekaż to błogosławieństwo dalej.
To jest najwspanialszy duchowy prezent, jaki możesz im podarować.
Posłuchaj piosenki w całości. Znajdziesz ją na kanałach Christian Culture i Osobowość Plus.
A jeśli chcesz mieć ją zawsze pod ręką, pobierz na naszej stronie polskieradio kropka c c.
Szczęśliwego Nowego Roku z Jezusem, bo bez Niego nic z tego.
Szczęśliwego nowego roku z Jezusem, bo bez Niego nic z tego. Szczęśliwego nowego roku z Jezusem, bo bez Niego nic z tego.